Witam, tu Aristejo. Przed generalną rozprawą z orkami postanowiłem, że czas najwyższy zająć się jaszczurami. Tak. Uzupełniłem szeregi mojej armii. No i niestety musiałem nająć te roboty bojowe, bo już nie miałem <laughs> z czego rekrutować jednostek. Hmm, nieciekawie. Co by tutaj dać? O, to może być dobre. A nadal jest cztery, więc nie wiem. Będę to traktował jak mięso armatnie i tyle. Okej. Ty spróbujesz... Aha, lepiej, żeby nie stali w jednej linii, bo oni mają takie brzydkie bronie. Czyli włócznie, które przez dwa pola biją. Tak. No dobra, podejdź tu. Ty niestety go nie dopadniesz. Tego też nie. Hmm. Ale i tak chyba będę musiał go zablokować, żeby mi tutaj nie przechodził. Okej. No i spróbujemy osłabić wroga. No, blokują się, także nie jest źle. Tak. Może jakieś leczenie. A, i tylko dwa punkty życia. A tu nic nie można. To nie. No to bijemy. Hmm. Może... No w sumie mogę tak. I... Tu podpalimy. O, i tu jest fajnie. Przejdę tu. A ile tego potrzeba? czternaście. I uderzenie. Hmm.
Tak. No dobra. To ma sens. Jest, dobra. Tak. Leczenie. Tu. A co to jest? Harpun. Robot strzela harpunem w przeciwnika, który znajduje się przed nim w odległości dwa do pięciu pól i zadaje mu dziesięć do czternastu punktów obrażeń. Przeciwnik nie może kontratakować. No fajna rzecz, ale nie do zastosowania w tej chwili. No czternaście punktów. Tak, komu by tu przyłoić? Ten wygląda na najmocniejszego. Tak. Mhm. A może podejdę bliżej? Nie, lepiej będzie tych, tych osłabiać, a z tymi to sobie tutaj damy radę. Okej. No, nieźle. Węże są jednak w mojej armii bardzo ważne. O. Okej. Tak, teraz żeby tego dopaść. Ale to byś musiał może tu stanąć. I zobaczmy, czy ten harpun zadziała. O! Hm. No to jeszcze tych trzech tutaj. Ale ja muszę mieć pewność, że swojego nie trafię. Więc podejdź tu. Jest. Przeżył, ale... Ale to już długo nie potrwa. Tu oddajemy turę. Okej, trochę szału przejdzie na następną bitwę, więc fajnie. No, małe straty. I zdobyłem te mięso, po które tutaj między innymi przychodzę. Tak, tak.
I atakujemy tych. Okay. Oj, mają tu jakichś magów. Tak, ale ja nie mam czym ich porazić. O, możemy to użyć już. Mm, mm. No, tu może być. Aha. Szybkie jednostki. E, ty byś mógł go przyciągnąć. Świetnie. Hmm, tu by się chciał znaleźć. Ale dobra, będziemy działać po kolei. Najpierw to. Tu bym go dopadł. No dobra, nie będzie. No myślałem, chociaż jednego zabiję. Niedobrze. Aha, podpalamy. Albo nie, zatruwamy. Okay. Eee, ty może poczekaj chwilkę. Chciałbym, żeby ten ustąpił miejsca. O, to można zaatakować. Ty się tu przesuniesz. I... O, coś takiego. I wąż zaatakuje tu. Okej, dwanaście. Jeszcze potrzebuję troszkę. Ale może kogoś tu się uleczy. trzydzieści cztery. pięćdziesiąt sześć. Hmm. To tu chyba będzie najlepiej. Okej, atakujemy. siedemnaście, dobra, to możemy już. Czy to? Ale to strasznie mało zabiera. Ale dobra, niech będzie. Tutaj to ulokuję.
I ile? No, tak jak myślałem, mało. Yy, to atakujemy. Hmm. Podejdziesz tu i troszeczkę ich podpalisz. A ty, tak żeby w następnej turze on może tu stanąć i będzie kół tędy. To może coś takiego. Chociaż stamtąd też może. A ja mam nadzieję, że on za chwilę zginie. Okej. No, ale rośnie szybko. Szał. No i dobijamy. Jest dobrze. Tego może się uda szybko wyłączyć. Okej. Cztery jeszcze zostało. O, tu jednego zabiło, więc zawsze coś. trzynaście, ja potrzebuję jeszcze coś. Dobra, a może jakieś leczenie? Ktoś tu by chciał? Aha. Przyda się. Dobra, no to ruszamy. Żeby go zgarnąć tutaj bliżej. Hmm. Ty pójdziesz tu. A ty tutaj. No, spore straty. siedemnaście, fajnie. To teraz... O, o, a tych dziewięciu... No to jeszcze lepiej. Ty tutaj obiegniesz.
O, i salwa. Mm. No dobra, niech będzie, że tu. Ty podejdziesz tu. Tak. I ty tutaj. Tak, i teraz jak najlepiej to rozegrać. Mógłbym tu... Czy to jeszcze jest do użycia? Za jeden. Nie, czy ponowne użycie jeden? Mm. Lepiej to zaatakować i tyle. Ty poczekasz. Tak. Tak. I salwa. No jest szansa, że... Ale to chyba lepiej tych. No prawie. Dobra, podejdź. Czy go sięgniesz? Nie, ale w następnej turze już całkiem realnie. Okej. Może tu. Tak. Ty tu podejdziesz i wykonasz uderzenie. Świetnie. Tak, jak podejdę tu, to temu zasłonię. Ale może lepiej... Chociaż ja bym wolał to przenieść na następną bitwę. Tak, to będzie lepszy pomysł. Dam mu radę, spoko. Okej.
Jak najwięcej szału. Jest. I zaraz biegnę po kolejny cel. Byłoby warto jeszcze uzupełnić węże przed walką. O, smocze nurkowanie. Hmm. To może być ciekawe. Bierzemy. Węże. Szybko po towar. Okej, to też. Chcę. O, awans. Okej, teraz o, doświadczenie. Widzisz, widzisz tylko krótki błysk światła w ciemnej studni. Po chwili zdajesz sobie sprawę, że wyrzucenie kryształów było błędem. Cóż, przynajmniej czegoś się nauczyłaś. Okej. Okay. W co by tu zainwestować? To może być fajne, bo ja potem będę się przedzierał przez tereny jakichś demonów. Także to może mieć sens. Okej. Dobra, tu jest wszystko. Tu jeszcze to. To. I lecimy. To chyba jest ostatnia z grup. Chyba że tam jeszcze jeden jest. O, to są te, które gryzą z podziemi. Dobra, mam szesnaście, nie jest źle. A to potrzeba aż dwadzieścia. Twój smok wzlatuje w górę, a potem z dużą prędkością nurkuje na wybrane pole. Zadaje to obrażenia znajdującym się w pobliżu wrogom i powoduje, że zostają odepchnięci o jedno pole. Obrażenia w pobliżu uderzenia trzysta do sześciuset, a tu... Hmm. Bo się zastanawiam, czy by nie poczekać. Tu jest osiemset dziewięćset punktów. Chociaż... Nie no, może bym tych magów pojechał. O. Tak, to ma sens. Tak. Może poczekajmy, żeby podeszli bliżej. Ty możesz tu iść i podtrujesz ich, dobra. Ty wiadomo, do przodu. Mm, mm. Tu mógłbyś dobiec.
No i salwa. Tu. No dobra, to idź tutaj. Hmm. No dobra. Ty możesz w zasadzie podejdziesz tu i rzucisz. O, coś takiego. No ty, ty, to możesz się tu przesunąć. Mhm. dziesięć. To przebijamy się. Okej. czternaście. Teraz pomyślmy. No można by się tędy przebić i dopaść tych pozostałych. Oni na pewno nie mają takiego dobrego pancerza jak ten. Hmm. A może byś tu doszedł? Ciekawe, czy może go przesunąć sobie. O. <laughs> Świetnie. Tego nie dosięgniesz już, to sobie damy spokój. Ty możesz tu podejść. Okej.
Tak. Teraz tylko pytanie, czy to były już ostatnie, ale trzeba przyznać, że przy takich siłach tylko jeden zabity po mojej stronie. No, nie ma więcej. Dobra, zaraz pójdę oddać Q S, bo jak widać tu mi się nawet zapaliło już. Wróć do kucharza obozowego. A, cztery sztuki jaszczurzego mięsa i cztery jaja pająków. Jaja zebrałem już prędzej, a teraz to mięso trzeba było jeszcze wywalczyć. Budynek jest zamknięty. Tu już byłem. Tu też byłem. I tutaj chyba też nic nie ma do podniesienia. Okej. Wracam zdać questa. Hmm. Tu. Witaj znowu. Czuję, że nie przychodzisz z pustymi rękami. Twój nos się nie myli. Oto składniki, których potrzebujesz. Dziękuję Ci w imieniu swoim i całej naszej grupy. Za Twoją pomoc dostaniesz pierwszą porcję. Dziękuję za jajecznicę. Może później wrócę po więcej. Aha. Aha, doświadczenie dostałem, dobra. Myślałem, że może jakieś... A co ja mogę z jajecznicą zrobić? <laughs> Tak. A pokażcie, co tu mamy. Jajecznica z jaj pająków na jaszczurzym mięsie. Po spożyciu na stałe zwiększa o jeden punkt atak i obronę. Na stałe. Spożywamy. Jest, zwiększyło. Super. No, to dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym albo uda mi się pobić demony i to chyba będzie dobra opcja. A drugą opcją jest atak na wodza orków, ale z tego co tam widziałem, to on miał straszną siłę. Może by było warto najpierw na demona się troszkę podpakować, żeby osiągnąć wyższy poziom, ale nic, będę o tym myślał w kolejnym odcinku. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie tego. Trzymajcie się.